Dzisiejsze spotkanie poświęcone jest prawom dziecka, o których jeszcze do dziś nie wszyscy słyszeli. A są też tacy, którzy nie chcą słyszeć. Prawa dzieci mają swoją krótką, zaledwie kilkudziesięcioletnią historię. Po raz pierwszy zapisano je w tak zwanej Deklaracji Genewskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Ale naprawdę pierwszy w miarę pełny katalog praw został zapisany w Konwencji o prawach dziecka przygotowanej przez Organizację Narodów Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Pomyślcie, to zaledwie kilka min-, kilka lat temu. Trudno dziwić się, że jeszcze nie wszyscy są przekonani, że dzieci powinny znać swoje prawa. To wymaga czasu. Konwencja o prawach dziecka to międzynarodowa umowa zawierająca zbiór praw. Państwo, które do konwencji przystąpi, zobowiązuje się do przestrzegania zawartych w niej praw. W Polsce konwencja obowiązuje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
Niech się wreszcie każdy dowie i rozpowie w świecie całym, że dziecko to także człowiek, tyle że jeszcze mały. Dlatego ludzie uczeni, którym za, za to należą się brawa, chcąc wielu dzieci los odmienić, spisali dla nas mądrze prawa. Więc je na co dzień od święta próbujcie dobrze zapamiętać. Nikt mnie siłą nie ma prawa zmuszać do niczego, a szczególnie do zrobienia czegoś niedobrego. Mogę uczyć się wszystkiego, co mnie zaciekawi i mam prawo sam wybierać, z kim się będę bawić.
Nikt nie może mnie poniżać, krzywdzić, bić, wyzywać i każdego mogę zawsze na ratunek wzywać. Jeśli mama albo tata już nie mieszka z nami, nikt nie może mi zabronić spotykać ich czasami. Nikt nie może moich listów czytać bez pytania. Mam też prawo do tajemnic i własnego zdania. Mogę żądać, żeby każdy uznał moje prawa, a gdy różnię się od innych, to jest moja sprawa. Nie ma dzieci, są ludzie. Niestety nie wszyscy dostatecznie dobrze ich znają. Jeśli podzielić ludzkość na dorosłych i dzieci, a życie na dzieciństwo i dojrzałość, to tego dziecka na świecie i w życiu jest bardzo, bardzo dużo.
Najważniejsze postanowienia konwencji głoszą, że każde dziecko ma wrodzone prawo do życia, a państwo ma stworzyć im najlepsze warunki życia i rozwoju. Każde dziecko od chwili urodzenia ma prawo do własnego imienia i uzyskania obywatelstwa. Dzieci nie mogą być dyskryminowane i nie mogą korzystać z przysługujących im praw. Dziecko nie może być oddzielone od rodziców, chyba że takie oddzielenie jest konieczne ze względu na najlepiej pojęte interesy dziecka.
Odpowiedzialność za wychowanie dziecka ponoszą głównie rodzice, jednak państwo ma okazać pomoc oraz zapewnić rozwój instytucji, udogodnień i usług z zakresu opieki nad dzieckiem.
Państwo będzie chroniło dzieci przed przemocą fizyczną i psychiczną oraz zaniedbaniem, a także wykorzystywaniem seksualnym i wyzyskiem ekonomicznym oraz pracą, która przeszkadza w nauce i jest szkodliwa dla ich zdrowia bądź rozwoju fizycznego, duchowego, moralnego i społecznego. Dzieciom pozbawionym rodziców państwo zapewni odpowiednią opiek- opiekę zastępczą. Każdy przypadek adopcji powinien być szczegółowo rozpatrywany, a w razie przenoszenia dziecka do innego kraju należy stworzyć mu zabezpieczenia ustalone w drodze porozumień międzynarodowych.
Dzieci niepełnosprawne mają prawo do specjalnego traktowania, opieki i edukacji.
Dziecko ma prawo do możliwie najwyższego poziomu opieki medycznej ze szczególnym uwzględnieniem pro- profilaktyki edukacji zdrowotnej. Podstawowa edukacja powinna być bezpłatna i obowiązkowa. Proces edukacyjny winien przygotować dziecko do odpowiedniego życia w duchu zrozumienia, pokoju i tolerancji. Dziecko powinno mieć czas na odpoczynek i zabawę. Państwo powinno chronić dziecko przed używaniem środków narkotycznych, a także przed wykorzystywaniem go do ich produkcji bądź ich sprzedaży. Dzieci mniejszości bądź ludności pochodzenia rdzennego powinny mieć swobodny dostęp do swej kultury, religii i języka. Dzieciom, które były maltretowane lub poniżane czy źle traktowane, należy stworzyć warunki do pełnej rehabilitacji i zadośćuczynienia. Państwa powinny podejmować działania mające na celu upowszechnienie konwencji tak, aby prawa dzieci stały się powszechnie znane zarówno wśród dorosłych, jak i wśród dzieci.
Rzeczywista sytuacja w wielu przypadkach nie potwierdza przestrzegania postanowień konwencji. Wynikać to może między innymi z ich nieznajomości bądź lekceważenia. Nie jest to jednak problem przemilczany czy niedoceniany. Wiele instytucji i stowarzyszeń podejmuje się obrony praw dziecka na całym świecie, bo niemal na co dzień są one łamane w różnych sytuacjach. Celem dzisiejszego apelu było przekazanie informacji o prawach stanowionych dla dzieci z myślą o nich. Ich przestrzeganie należy przede wszystkim do dorosłych, którzy stwarzają dzieciom warunki do życia i rozwoju. Wszystkim, którzy na co dzień szanują nasze prawa, a tym samym nas, składamy podziękowania. Dziękujemy.
Dziękujemy.